Tak na przywitanie w nowym roku pokażę Wam, jak wygląda sytuacja w Sprinterze. Sprinter jest już złożony, praktycznie gotowy do, do oddania. Tak to wyszło po naszym remoncie. Przypomnę tylko, wymienialiśmy całe poszycie ścian. Trzy czwarte sufitu zostało wymienione na nowy. Poszycie, styropian, sklejka. Sufit został wytapetowany. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na kamerze, ale tapeta jest taki lekko taka karbowana, w sumie podobna tutaj była. Teraz ze względów estetycznych wykończyliśmy tutaj wnętrze sznurkiem, jeżeli chodzi o, o tą część tutaj sufitu. Tak, żeby to po prostu ładnie wyglądało. Klimatyzacja wróciła na miejsce, oświetlenie, wszystko zostało już uruchomione. Właśnie dzisiaj testowaliśmy, czy, czy działa klima, także o, po naszym tutaj remoncie wszystko już funkcjonuje. Szumi. Wszystko z powrotem zostało podłączone jak należy. Składamy dzisiaj, właśnie odpaliliśmy lodówkę, żeby posprawdzać, czy wszystko działa. Lada dzień umawiamy się z właścicielem na odbiór tego kampera. Także za chwileczkę nawet on wyjedzie na dwór. Zlejemy jeszcze dach wodą. Upewnimy się, że wszystko jest już tutaj e, prawidłowo zrobione. Ja biorę się do pracy i zapraszam Was do oglądania. Jak zobaczcie, na miejscu kampera, który stał tutaj przez dwa ostatnie miesiące, stoi już przyczepa uszkodzona. W tej przyczepie doszło do wybuchu opony. Jest rozerwana podłoga, jak możecie zobaczyć tutaj. Tak to wygląda. Będziemy to wszystko naprawiać. Uzupełnimy ten kawałek. Tutaj odpadły wszystkie plastiki. Z tej strony listwa jest pęknięta. No dodatkowo tu jeszcze małe spustoszenie wydarzyło się w szafie. Tak wygląda instalacja. Akurat w tej przyczepie znajdował się błotnik w tej szafie. No i bieżnik opony po prostu jak wybuchł, to wpadł tutaj do środka, zniszczył, zmielił te wszystkie kable. No słuchajcie, powodem wystrzału opony był ich wiek, ponieważ no jak przyznał się właściciel, opony miały dwadzieścia parę lat. Także no niestety tak stare opony miały prawo wybuchnąć. Tym bardziej, że to nie jest mała przyczepa, bo ma ponad pięć metrów. Jest dosyć ciężka. I przy tak ciężkich, przy takich obciążeniach, wiadomo, jeszcze dopakowana w trakcie wyjazdu, no zrobiła tutaj spustoszenie ta opona. Zniszczenia są no poważne tak naprawdę.
Przestroga dla wszystkich. Opony musicie patrzeć na rocznik. E, mogę wam pokazać, jak sprawdzić sobie rocznik opony. Pokażę wam na przykładzie opon, który teraz właściciel założył. Na oponie, to jest opona Barum. Na każdej oponie jest takie okienko i oznacza ono, że opona została wyprodukowana w siódmym tygodniu dwudziestego drugiego roku. I patrząc na tą oponę, wiemy, że ta opona jest z dwudziestego drugiego roku, także świeża, z początku roku tak naprawdę i śmiało możemy dalej jeździć. Mamy tutaj kampera, który ma opony, uwaga, nagramy. W tym kamperze jest opona z trzydziestego szóstego tygodnia z dwa tysiące osiemnastego roku. Także jeszcze przyzwoicie, opona ma no niecałe pięć lat, także spokojnie jeszcze można pojechać. Bieżnik jest jeszcze spory, także no tutaj właścicielowi nawet nie ma co mówić, żeby sobie sprawdził te opony, ponieważ na tą chwilę jeszcze wyglądają bardzo dobrze i, i pojeżdżą. Tutaj już właściciel zainwestował, założył nowe obydwie. Nawet zapasówka jest nowa założona, z tego co widziałem, z tym samym bieżnikiem. Także jak skończycie oglądać ten film, zachęcam was wszystkich, żebyście poszli do swoich przyczep teraz i sprawdzili, jakie macie opony założone, z którego rocznika i w jakim stanie jest ich bieżnik. Planuję również nagrać filmik na temat opon i układu hamulcowego w przyczepach. W rozmowie z moimi klientami często dowiaduję się, że w ogóle się tym nie interesują. Każdy myśli o solarach, o, o kuchence gazowej, o lodówce, żeby dobrze chłodziła, o wyposażeniu tutaj wnętrza przyczepy, ale nikt tak naprawdę nie zastanawia się, jak wyglądają jego hamulce. Już pokazywałem wam na filmach, że hamulce są często w bardzo złym stanie i przyjeżdżają do mnie na ostatnią chwilę. Jest też hamulec najazdowy, który warto też kontrolować, ponieważ odpowiada on też za siłę hamowania tej przyczepy. I oczywiście jeszcze zaczep, który odpowiada za wszystkie luzy drgania, trwałość połączenia z kulą, która znajduje się na haku samochodu. Także zrobię wam o tym osobny odcinek. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to możecie mnie też wesprzeć, żebym nagrał osobny odcinek o tym. Napiszcie jakiś komentarz. Możecie zostawić mi wiadomość w komentarzu, co byście chcieli też wiedzieć na, na temat względów bezpieczeństwa, względów technicznych. No to chętnie coś dla was nagram, możecie mi podsunąć parę propozycji, nie ma problemu, nagram, nagram o tym osobny film specjalnie dla was i, i troszeczkę tej wiedzy wam przekażę. To są względy bezpieczeństwa, uważam, że jest to bardzo ważne. Zawsze będę to powtarzał, że bezpieczeństwo nasze i wszystkich podróżujących jest bardzo istotne i musimy też na to zwracać uwagę, a nie tylko na to, jak nasze przyczepy czy kampery wyglądają i kto ma mocniejszy solar na dachu. Także na moim kanale również znajdziecie e, po prostu mocny nacisk na, na bezpieczeństwo w trakcie jazdy e, i podróży.
Jeżeli chodzi o jeszcze inne rzeczy, które będziemy tu robić, tutaj lekko zacieka okno, także za chwilę biorę się za demontaż ramy. Zdejmiemy to okno, musimy je zdemontować, oczyścić całe e, i ponownie zamontować. Tak samo jest z oknem, które znajduje się w sypialni. Tam również e, delikatnie zacieka z tamtej strony, więc to wszystko musimy tutaj zrobić. No, czeka nas sporo pracy przy tej przyczepie, myślę, że postoi tutaj dosyć długo. Także się teraz nagadałem i zapraszam Was dalej do oglądania. Ja idę demontować okno, które się znajduje nade mną. No i później zajmiemy się całą resztą. Przygotujemy już przyczepę do demontażu tej uszkodzonej podłogi, no i mebli. Zapraszam Was do oglądania. Zdemontowałem ramę i możecie zobaczyć, co się już tutaj wydarzyło. Lekki zaciek, delikatnie tylko podciekało i już zaczęło gnić. Także zobaczcie, świeża przyczepa. Nie, stara, nie jest to stara przyczepa. Lekkie przeciek na oknie, a już zaczęło tutaj gnić. Także w porę, w porę yy, będzie to zrobione. Za chwileczkę demontujemy to okno i zobaczymy, jak to wygląda jeszcze od góry. Idę na dach, zdemontuję okno z tamtej strony. No i zajmiemy się czyszczeniem tego miejsca. No zobaczcie, okno jest już zdemontowane. Tu bardzo ładnie widać, w którym miejscu ciekło. W tym był kanalik. Sobie woda zrobiła tutaj kanalik, także tutaj ładnie podciekało. Wszystko teraz trzeba oczyścić do gołego plastiku. Praktycznie do zera oczyszczamy. Oczyszczamy do zera całą ramę okna oraz yy, tutaj dach i będziemy ponownie montować. No słuchajcie, to już okno już mamy ładnie wyczyszczone, przygotowane do ponownego montażu. Żeby się lepiej czyściło, zostało rozebrane i oddzielone od szyby. W międzyczasie zostało zamontowane jeszcze okno czterdzieści na czterdzieści Dometica i ku naszej niespodziance było zamontowane na silikon sanitarny oczywiście, czyli domowym sposobem. No na tą chwilę jest już to wyczyszczone.
I gotowe do kolejnego montażu. Tu również zobaczcie, ta, te siedemdziesiąt na pięćdziesiąt okno również już jest idealnie wyczyszczone. No i teraz pokażę wam właśnie okno, które jeszcze jedno będziemy wymontowywać w tej przyczepie, które zacieka, ale tutaj yy, zacieka dosyć solidnie. Mam akurat teraz słabe światło tutaj, ale jak widzicie, już zdążyło się tutaj zagrzybić. I teraz będę je demontował i właśnie chcę wam pokazać, jakie są skutki montażu okna yy, domowymi sposobami. Zrobiłem to jedną ręką właśnie i tutaj jest bez żadnej ściemy. Okno po prostu zdjąłem sobie sam. Okno teraz je położę tam na, na, na zewnątrz, na górze, żeby mi tylko nie spadło. Jest zabezpieczone i zobaczymy, jak wygląda w tym momencie miejsce pod oknem. I zobaczcie, to jest właśnie silikon sanitarny. Tak tutaj to wyszło. Praktycznie zobaczcie, co jest na oknie. Na oknie została tylko woda. Silikon w ogóle się tego nie trzymał, to jest mokre, mam mokry palec. Także stąd ten zaciek, który powstał na oknie. Tak to, tak to pięknie tu wygląda. E, także po raz kolejny przestroga, żeby nie używać silikonu sanitarnego. A jeżeli już zostanie użyty, to tylko awaryjnie. No tutaj właściciel e, no powiedział nam, że było awaryjnie był użyty. Wie o tym, że nie powinno to tak być i dlatego nas poprosił po prostu o demontaż tego, oczyszczenie i ponowny montaż. Także wszystkie trzy okna, możecie zobaczyć, wszystko zostało zdemontowane. Tamte dwa okna już są zdemontowane i gotowe do montażu. A teraz będziemy zajmować się tym tutaj oknem. No najgorsze jest to, że zdążyło tutaj to lekko zapleśnieć, zagnić. Jak widać, trzeba będzie to wszystko oczyścić, podsuszyć przed ponownym montażem. No niestety silikon sanitarny się do tego nie nadaje. Silikon sanitarny jest do łazienek, a nie do przyczep. Tu mamy już ładnie przygotowane, jak widzieliście. Bierzemy tam to okno, idziemy e, je wyczyścić i będziemy ponownie montować. Myślę, że jeszcze nie dzisiaj, nie, w, nie wiem, czy w tym odcinku zamontujemy to okno, czy sobie zostawimy to, niech się suszy do momentu, aż naprawimy poszycie i tą całą elektrownię po tym wybuchu. O, to już nic nie widać, bo nie ma światła teraz. Dobra, ja za chwilę biorę się za demontaż już tutaj szafek. Musimy to wszystko zdemontować, żeby dojść do uszkodzonej podłogi po tym wybuchu. Także zaraz rozkładamy podpory, zdejmujemy koło i będziemy to wszystko robić. Tutaj podpora już jest rozstawiona, już była wcześniej, jak przyczepa przyjechała, także idę tylko tą z przodu muszę rozstawić i odkręcimy to koło.
Słuchajcie, tak wygląda po demontażu. Zobaczcie, jakie to jest uszkodzenie tej podłogi. No, dosyć spory kawałek odleciał. Przewody wszystkie, jak już mówiłem wcześniej, zmielone tutaj. Poskręcane taśmy, to się zajmiemy później. Zobaczymy, ile trzeba będzie odtworzyć. Tu widzę, jakaś kostka wisi, także no nieciekawie to wygląda. Także tutaj roz-, kolejnym etapem będzie rozebranie całego wnętrza. Jeżeli chodzi o zabudowę lodówki, tą szafę, trumę musimy zdemontować. Także idę ze sprzętem i z kamerą do środka i będziemy demontować teraz szafkę. Przy okazji będziemy jeszcze hamulce sprawdzać, jak wyglądają. A, tak łożysk nie czuć, ale hamulce sprawdzimy dla zasady po prostu, jeżeli chodzi o szczęki hamulcowe. Dobra, szykuję sprzęt, idę do środka. Dobra, zaraz bierzemy się już za demontaż. Tu już powoli zaczynamy usuwać, idę po światło, żeby było wszystko lepiej widać. I będziemy demontować całą tą zabudowę, szafę, trumę, lodówkę, tą szafkę. Do tego miejsca gdzieś jest uszkodzona podłoga, także musimy to wszystko usunąć. I zobaczymy jeszcze, jak z tej strony. Może uda się bez demontażu toaletki, ale na pewno całą tą część musimy zdemontować. I żeby dojść tam do tego wszystkiego, przede wszystkim do całej elektryki, bo kyszmysz tu. Dobra, bierzemy się do roboty.
No jak widać, troszeczkę jest tych przewodów poplątanych. Yy, właśnie tą trumę będę wystawiał. No już będziemy mieli większe dojście tutaj. Jednak tam bez demontażu kuchni się raczej nie obędzie. Musimy to wszystko odbudować od spodu, najważniejsze. No i te przewody też musimy przejrzeć, czy wszystko ocalało. No i co jest rozdarte, co nie. Także biorę się dalej do pracy. Słuchajcie, udało się to po części wszystko rozplątać. Zobaczcie, tak to wygląda na tą chwilę. Uruchomiłem oświetlenie i udało nam się podłączyć prąd. Było kilka uszkodzeń na płycie sterującej, także tu mamy jeszcze kilka poprawek. Przywróciliśmy już oświetlenie w przyczepie. Zaraz wam pokażę, że wszystko działa. Tutaj macie już światełka włączone, tutaj również za mną. Jedyne co, to jeszcze z tej strony nie ma e, prądu, ponieważ jeden przewód jest urwany. E, gdzieś tu nam się zaplątał po prostu e, na dole i przed chwilą go dopiero znalazłem. Cały czas się zastanawiałem się, dlaczego nie ma tam prądu. No jest jeszcze jeden przewód, który wyskoczył z e, tej płyty sterującej. Jest praktycznie bez końcówek, także musimy dojść jeszcze z tym do ładu, ale to już jest dla nas e, drobnostka. Najważniejsze, że już w bezpieczny sposób mogliśmy podłączyć e, zasilanie i że wszystko działa. Jest tu już, o, kabel jest już podłączony, jak widzicie. Tutaj stoi już kolejny kamper, jeszcze taka ciekawostka. Z niego wymontowałem trumę, trumę C. E, tutaj już jest na stole. Zaraz robimy pełen przegląd. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to spory luz na zaworze gazowym.
No z tego co wiem, to właściciel próbował sam naprawiać i chyba nie dokręcił. No tu gaz przepływa, także trzeba uważać, jak się robi coś samemu. Także ja wchodzę do przyczepy, rozbieram kuchnię, żeby dostać się do uszkodzonej podłogi. W dalszej części filmu na pewno jeszcze zajmę się czyszczeniem trumy. No na pewno jest zabrudzona, wyczyścimy, zrobimy serwis, podokręcamy co trzeba, wyczyścimy na pewno cewki. No i zobaczymy, czy uda się ją przywrócić do życia. Także zapraszam Was dalej do oglądania, że ustawiam kamerę na statywie i rozbieram kuchnię. Słuchajcie, odkręciłem lodówkę, teraz idę odkręcić gaz. Yy, odłączę zasilanie i będę mógł ją wydostać na zewnątrz. No zobaczcie, tak wygląda po demontażu lodówki podłoga. Widać, mocno rozszarpało tutaj tą powierzchnię. Zaraz to wszystko oczyszczę, posprzątam tutaj i zabiorę się za demontaż tej szafki, ponieważ no musimy to wszystko zdemontować, żeby tam dojść i w prawidłowy sposób to zrobić i żeby też nam było po prostu wygodnie. Także zaraz zabezpieczę te przewody, demontujemy zlewozmywak z, z kuchenką. Tu jeszcze jakieś prądy mi się pojawiły, jak widzieliście na przebitkach, że mierzyłem to jeszcze miernikiem. No pojawiły się tu jakieś prądy, chociaż ich nie powinno być. Także gdzieś jeszcze jakieś delikatne przybicie musi iść. Nieduże napięcie, no ale się po prostu pojawiło. Najpierw wszystkie szuflady po kolei zdemontuję. Będę miał dojście wtedy do, do tej całej kuchni, żeby to zdemontować. Także włączamy timelapsa i nagrywamy.
No słuchajcie, tak to wygląda już po uprzątnięciu. Także już wiemy, ile pracy nas czeka, żeby wymienić teraz cały ten kawałek podłogi. Tak to wygląda. Tu wyrwało, tam jeszcze listwę widzieliśmy. Także to wszystko trzeba teraz ładnie odbudować. No u nas dzisiaj lekkie zamieszanie. No, panowie nam wymieniają tutaj bramę. Proszę zobaczyć. O. Także u nas, u nas dzisiaj zimno przez tą wymianę. Musimy w czapkach chodzić i w kamizelkach, ponieważ mamy całodzienne wietrzenie. Tak to właśnie tu wygląda dzisiaj. Ja idę do trumy ją rozbierać, ponieważ robotę trzeba zrobić. Także biorę się zaraz za rozbieranie tej trumy. Także zapraszam Was dalej do oglądania.